Powiydz mi, a jak je z jynzykiym kaszubskim, to już wiym, a jak je z kuchniōm kaszubskōm? Czy ôna w tradycyjnych rodzinach dalij je tōm numer 1, czy już sie wkradła kuchnia miyndzynarodowŏ, a ta kuchnia kaszubskŏ je ôd świynta? Jak to wyglōndŏ u was?
No terô tak sã wiele gòtëje taczich nowòczesnëch, mòdernëch daniów i ta kaszëbizna, ta kaszëbsczé jestkù jidze tak na bòk, ale jak są jaczé Gòdë, swiãta, tej sã gòtëje.
Czyli jak...
Zrozmiôł të?
Zrozumioł żech, że jak sōm świynta, to sie warzi tradycyjnie, ale ludzie wolōm już takie bardzij nowoczesne, Moderne, czyli takie światowe.
Jo.
No, u nas na Ślōnsku sōm dania, kere sōm zawsze w niedziela, czyli rolada, modrŏ kapusta. To w porzōndnyj ślōnskij rodzinie je zawsze. Jak je gościna, je jakiś fajer, geburstag. Właśnie u was sie gŏdŏ geburstag czy urodziny?
Geburstag.
A Kaszubi, słyszołech, że ôbchodzōm geburstagi, a niy imieniny, jak w cołkij Polsce.
Jo, pò prôwdze tak je.
I to nas łōnczy, Hanysōw i Kaszubōw. Zresztōm je dużo podobieństw i jakbyście sie tak zagłymbili, to richtig po prŏwdzie szłoby sie doszukać dość dużo. Ciepia, moga tu ciepać, Karolina?
Smiało mòżesz.
Ja? To jeszcze jedna. To jeszcze jedna posiekōm.